Swojego czasu w Kanadzie pracowałem w pracy marzeń. Zabierałem ludzi na takie piękne rzeki, na takich pięknych kanu jak tutaj. Zabierałem ludzi w góry i pomagałem im, żeby zmienili swoje życie na takie, o jakim marzą. I to trwało dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści dni. Ale zarabiałem tylko sześćdziesiąt pięć dolarów dziennie i marzyłem, żebym mógł wykonywać taką pracę za znacznie większe pieniądze. Słyszałem, że są ludzie, coachowie w Toronto, którzy zarabiają pięćset dolarów dziennie. I pomyślałem sobie, dlaczego ja nie mógłbym tego zrobić? Od tego czasu uczestniczyłem w wielu kursach, byłem w wielu szkołach, zainwestowałem naprawdę bardzo duże pieniądze w to, żeby się rozwinąć, wykształcić, żeby nabrać kompetencje takie, żeby móc ludziom pomagać w tak skuteczny sposób, żeby pokonywali swoje najtrudniejsze problemy. Dzięki temu dzisiaj zarabiam więcej niż te pięćset dolarów na godzinę. Dzięki temu robię coś nadal, co bardzo mnie satysfakcjonuje i co przynosi mi wiele osobistego szczęścia. Wyobraź sobie, że ty też tak możesz. Wyobraź sobie, że możesz znaleźć karierę, w której nie tylko zarabiasz porządne pieniądze, ale także się cały czas rozwijasz. Wyobraź sobie, że pokonujesz ze swoimi klientami ich najtrudniejsze problemy. Wyobraź sobie, że nie musisz się martwić o jutro. Wyobraź sobie, że znajdujesz pracę, w której też nie musisz pracować cały czas, ale masz dużo czasu na to, żeby samemu się uczyć, rozwijać i pisać. To jest to, co ja robię teraz dla siebie, ale to jest również to, co oferuję Wam w Kuźni Mistrzów. Jeśli chcesz wznieść swoje życie na wyższy poziom i jednocześnie zostać skutecznym coachem, liderem, trenerem, czy być skuteczniejszym osobiście, to zapraszam serdecznie do Kuźni Mistrzów.